Wjeżdżamy na pasy, gdzie oczekują samochody na przeprawę i tu widzicie Państwo, to jest przeprawa przeznaczona wyłącznie dla mieszkańców Świnoujścia. Taką decyzję podjęliśmy wspólnie z Radą Miasta kilka lat temu, no żeby ulżyć mieszkańcom naszego miasta tym problemem związanym z przeprawami. Każdy z nas, kto mieszka na Uznamie, pracuje na Wolinie, codziennie co najmniej dwie godziny traci czasu na komunikowanie się, czyli przejazd z miejsca zamieszkania do, do miejsca pracy. Więc to można sobie wyobrazić, jakie problemy musimy codziennie rozwiązywać związane z komunikacją. I każdy z nas mieszkaniec, i my jako samorząd, który odpowiada za tą sprawną komunikację. Proszę zwrócić uwagę, co roku z budżetu miasta na przeprawy promowe wydajemy kwotę około czterdziestu milionów złotych. I jednocześnie proszę zwrócić uwagę, że z tych przepraw, które obsługują trzy promy Karsibór, trzy promy Bielik, jesteśmy zawsze niezadowoleni, kiedy to się skończy, jak zbudujemy tunel. Dzisiaj nic nie powstrzyma nas przed zakończeniem tej inwestycji, więc niektórzy mówią, żyjemy marzeniami. A ja mogę powiedzieć, że w moim przypadku marzenia się spełniają.
Jesteśmy w tunelu drążonym maszyną T B M pod rzeką Świną w Świnoujściu. W tej chwili mamy już wydrążone ponad tysiąc dwieście metrów tunelu. Pozostało do zakończenia około dwieście osiemdziesiąt metrów do komory odbiorczej, gdzie maszyna zostanie wprowadzona do specjalnej komory i zdemontowana i wydana i usunięta z placu budowy. Tunel ma kształt okrągły. Obudowa tunelu jest z segmentów betonowych, które są wzmacniane włóknami stalowymi, a częściowo w niektórych partiach tunelu jest zbrojona klasycznie stalą zbrojeniową. Specjalne kosze są przygotowywane, zalewane. Segmenty były produkowane w zakładzie prefabrykacji. I jak widzimy, obudowa tunelu składa się z pierścieni. Pierścienie mają długość Półtora metra i dwa metry. I każdy taki pierścień składa się z ośmiu elementów montowanych bezpośrednio na maszynie. Jest specjalna układarka, która w tej samej zawsze kolejności układa pierścienie. Są zbieżne, co umożliwia budowę tunelu, profilowanie tej trasy przez obracanie względem osi podłużnej tunelu tych segmentów. Uzyskujemy w ten sposób zaprojektowaną trasę tunelu.
Za miesiąc wyspiarka przebije betonową ścianę i zakończy ten ważny, bardzo ważny element, czyli wiercenie tunelu pod Świną. To, co gdzie się znajdujemy, to jest właśnie komora odbiorcza. Tutaj jest dalsza część naszego tunelu, budowana inną metodą. Pozostało jeszcze maszynie do zakończenia prac dwieście czterdzieści osiem metrów. To jest stan na dzień dzisiejszy, a więc około miesiąca czasu i będziemy cieszyli się, że ten trudny etap prac za nami.